Przeglądając YouTube'a napotkałem się na wiele fanowskich animacji opowiadających o Deku, tylko że jako złoczyńcy. Jak wiemy, w My Hero Academia historia jest przedstawiona zbyt pięknie i temu tytułowi brakuje takiej solidnej dawki mroku, więc w tym odcinku porozmawiamy sobie na temat Villain Deku, czyli kim on jest oraz co się z nim stało, że doprowadził się do takiego stanu, czyli ogólnie o Villain Deku, ponieważ historia jest ciekawa. Zacznijmy od tego, że Villain Deku to historia fanowska, opowiadająca o tym, jak Deku stał się złoczyńcą, co wcale nie jest głupie, ponieważ jak wiemy, Deku od pewnego momentu był za dzieciaka gnębiony przez Bakugo z tego powodu, że chciał tylko pomóc, a fakt, że nie miał on daru, to oznaczało, że był inny, czyli no dosyć smutne. Ponieważ nie dość, że urodził się bez daru, to jeszcze żeby nie było mało, to za to był gnębiony. Okrutne, ale w rzeczywistości niestety prawdziwe. Historia toczy się tak samo jak w My Hero Academia, do momentu, kiedy Izuku ratuje Bakugo i spotyka All Mighta. Ponieważ od tej sceny zdanie All Mighta jest inne niż w prawdziwej wersji i w alternatywnym świecie Izuku nie otrzymuje daru. Oczywiście już mówię, że kieruję się jedną z fanowskich historii, ponieważ opowieści na temat tego, jak powstał Villain Deku, jest niewiele. Natomiast arty, A M V-ki jak walczy, albo pokaz slajdów, gdzie przeważnie w tle lecą utwory Billie Eilish, czy różne interesujące historie, w których już jest zły, to takich jest od groma. Ale co do historii i genezy Villain Deku, to prawie wszystkie zaczynają się od tego momentu, kiedy All Might mówi Izuku, aby został policjantem. Albo po prostu mówi mu, że nie może zostać bohaterem, ponieważ nie ma daru. Co kompletnie zmienia jego historię, bo bez mocy nie dostaje się do U A, czyli też nie zostaje bohaterem. Jego miłość do herosów zmienia się w nienawiść. Przez co Izuku przechodzi na złą stronę i przyłącza się do Ligi Złoczyńców, gdzie następnie walczy za pomocą noży. Jest takim świrem. Albo też były takie historie, w których dostaje moc od All for One, ponieważ All for One może zabierać dary, jak i dawać innym. Więc te historie nie są głupie, a rzeczywiście fajnie przemyślane. Można powiedzieć, że historia jest całkiem podobna do sytuacji Gentla, ponieważ też jest takim niespełnionym bohaterem, który postanowił zostać złoczyńcą. Ale sami wiecie, że ten złoczyńca to taki w cudzysłowie, ponieważ nie był on szkodliwy. Jednak to, co Deku robi w tych fanfikach, jest naprawdę brutalne, więc Gentla nie ma co porównywać do niego. Też w ogóle na YouTubie większość tych A M V-ek i animacji z Villain Deku mają po kilka milionów wyświetleń, a te nowe, co jeszcze nie mają, szybko zdobywają oglądalność, więc widać, że ta alternatywna historia ludziom też się podoba. Mi osobiście strasznie przypadł do gustu design złego Deku. Eleganckie ubranie, koszula z kamizelką, czarne rękawice, kosa w ręce, jeszcze wzrok i uśmiech szydercy, wraz z takimi podkrążonymi oczami. No dla mnie po prostu wygląda zajebiście, jak taki psychol. Za fandomem My Hero Academia nigdy nie przepadałem, ale taka fanowska historia według mnie jest całkiem ciekawa i nie głupia. Dlatego polecam sprawdzić te animacje i A M V-ki, bo są kozackie. Napiszcie również, co wy o tym sądzicie i który Deku wam się bardziej podoba. Ten nasz prawdziwy, pozytywny chłopak z marzeniami, do których dąży, czy może ten zniszczony przez społeczeństwo Villain Deku, który został pochłonięty przez mrok.